Za...
Witamy, witamy, z tej strony Dark Simon, a to jest trzecia część.
Ty się dopiero w trzeciej części witasz, tak?
O, ale kozak. Weź nagrywaj, a nie.
No i się boję!
To dawaj mi ten telefon, bo ty nie umiesz nagrywać.
No. Bier to.
Patrz.
Jake, jesteś Jake'iem w moich historiach, tak.
Nie. Patrz, jak się nagrywa.
Ty jesteś realny.
Hm.
A może nie.
Jakoś się nie da tego nagrywać. Bro.
No ja tak siedem minut i cztery minuty nagrywałam, więc cicho bądź.
<laughs> Muszę się położyć.
Ja się boję.
Wygu, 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 tu, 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 tu.
Nagrałeś to? Jak to błysknęło strasznie?
Gdzie?
No weź!
<laughs> Tu nic nie widać w tym telefonie.
Właśnie widać. Tylko trzeba się skupić na filmach.
Nie chce mi się. O, dobra, teraz było fajnie.
Uchwyciłeś to?
Ta, bo ja dałem inaczej ten kamerę, że szerzej widać.
Ale tak to to... Tak, tak to film mój zepsujesz na YouTube'a.
O, teraz będzie.
Trzymaj to tak. Daj.
Bro. O, dawaj, bo...
Masz to...
Dobra. To sama se tak trzymaj.
Sorry, że...
O, gdzie to błysło? Bo było takie, taka lampka biała.
Dopiero się burza rozkręca. W trzeciej części!
Właśnie, bo tamto...
Przed chwilą tak błyskało, że żałuję, że włączyłam.
W pierwszej części nic.
Nic.
Druga? No, dobra.
Raz błyskło, a trzecia to dopiero błyszczy. I wcale to wszystko nie jest nagrywane jeden dzień.
Ale fajny ma...
Wcale. X D.
Aha.
Jestem zbyt leniwa, by to wszystko łączyć.
A ten kościół... Ja ten, ja raz widziałem, jak w, ten, w tą górę kościoła walnęło.
Serio?
Nawet, nawet na nasz Racibórz było takie coś. O!
Ja wiem, że...
No gdzie to wali? To gdzieś tam z tyłu.
Ale chyba widać, jak to błyszczy, nie?
A widać moją rękę? Ty. Wow.
No weź nie za... Nie uchwyciło się, bo nie było bliżej.
No. Ale to gdzieś tam albo tam z tyłu.
Jezusy!
Ja teraz tam z tyłu będę patrzył. Co mi... Gdzie to było?
Weź...
Gdzie to było? Gdzie to było, Laura? Halo?
Nie wiem, ale takie niebieskie...
Tam?
Ej, czemu niebo robi się fioletowe? Tam?
Nie wiem, bo słoń. Tak, tam. Musimy się obrócić, złaź z tego krzesła.
Czekaj, dam pauzę. Ok, jesteśmy po pauzie.
O! O, o, o!
Zmieniliśmy miejsce.
O, witamy. A widać moją głowę? Bo ja chcę też patrzeć.
Nie.
No to dobrze.
Światło się zapaliło i dostałam zawał.
Za wszystko dostałem zawał.
No właśnie, ja już mam milion zawałów w jednym filmie będę mieć. Pokazałam wam squishy, ale jest bardzo ciemno. Korki nam wywaliło.
To z tyłu, to trzeba iść na klatkę.
No nie.
No tak.
Ale wtedy tam piorunowało i już na mnie piorunuje.
O, no to z tyłu trzeba iść.
Nie wiem, czy... No już na mnie piorunuje.
Idę po...
Tam ludzie łażą po klatce o tej godzinie, a jest godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt dwa.
Idę po... Mama, teraz tam z tyłu tak daję, że...
Nie! Dobra. Dobra, kończymy ten film. Sorry, że tak krótki, ale nie możemy iść na klatkę.